Pieśń o żołnierzach z Wyspy Węży. Zbliża się krążownik rakietowy. Ostrzega przez radio tymi słowy. Tutaj rosyjski okręt wojenny! Ryk kapitana wyrokiem brzemienny. Powtarzam! Rosyjski okręt wojenny! Najeźdźcy ton egzekucji znamienny. Żołnierze! Natychmiast złóżcie broń! I celują z lufy armaty w skroń. Poddajcie się, bo ogień otworzymy i z całą siłą na was uderzymy. Odbiór! I padło ostatnie zaklęcie. Pierdol się, rosyjski okręcie! Trzynaście dusz stanęło naprzeciw, wyrażając tak święty swój sprzeciw. Na Goliata ślepe zło przemocy, miotając wiarą, jak Dawid z procy. Na małej wysepce cud się zdarzył, choć zwycięstwa szali nie przeważył, agresora swą odwagą spotwarzył, wroga mordercze oblicze obnażył. Chwała i cześć wam, bohaterowie! Choćby i z samym diabłem w zmowie był wróg, co śmierć i pożar dziś sieje, łez wezbranych szkwał ogień zaleje. Nasze Westerplatte, wasza Wyspa Węży. Historia dowodzi, wróg nie zwycięży, co siłą odbiera prawo do wolności. Nie będzie historia miała litości.